T-Rex, jeden z najgroźniejszych drapieżników, jakie chodziły po ziemi. W dzisiejszym odcinku przetestuję modyfikację dodającą dinozaury i postaram się w 45 minut oswoić T-Rexa i na nim pojeździć. Challenge wykonywałam w trakcie streama. Jeśli spodoba Ci się film, zostaw łapkę w górę i suba z dzwonem. Na początku stworzyłam świat i odpaliłam specjalny timer.
Odpalam timer. Działa? Działa. Działa timer. Generalnie od tej chwili mam 45 minut na oswojenie T-Rexa, czyli dinozaura tego jednego z najstraszniejszych. I go się oswaja za pomocą surowego mięcha. Natomiast nie będzie to takie proste. Dlaczego? Ponieważ ten T-Rex to będzie chciał mnie zjeść. I żebym mogła go oswoić, to muszę zdobyć miksturkę niewidzialności. Ponieważ inaczej jak podejdę do T-Rexa z takim mięchem i mu rzucę, to on i tak mnie zje, a nie te mięso. Muszę się dostać do Netheru, bo żeby zdobyć miksturkę... O! Dinozaur, uwaga, tam u góry. Siema! O, to jest taki przyjazny dinozaur. On nie zaatakuje. On po prostu się boi i ucieka generalnie. I jest trochę chyba bezużyteczny, bo nie można na nim jeździć na przykład. Ale są jeszcze na Triceratopsie można jeździć, tam podróżować, bo można zrobić siodło do niego. Dzień dobry! Je się oswaja generalnie liśćmi, ale o nie, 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 żartuję, przepraszam, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Jak za blisko do nich podejdziecie, to was zaatakują. Też, żeby je oswoić, to przydałaby się miksturka niewidzialności, żeby nie widziały te dinozaury was, bo inaczej to znowu dedek i te sprawy. Szukam wejścia do Netheru. O, wioska! Dobra, wioska w sumie też się przyda, bo ogarnę sobie jedzenie, bo całe surowe mięso, które ja teraz zdobyłam, to ja muszę to mieć dla T-Rexa. Muszę je zachować jakby dla T-Rexa. Ja sobie biorę po prostu, ja jestem wiadomo, chlebem się żywię. No bo muszę stworzyć miksturkę, więc dlatego muszę wejść do Netheru. Rozumiecie? Muszę stworzyć po prostu tą miksturkę. Do tego potrzebuję dość dużo rzeczy. A! Jezu! Co? O mój Boże! O mój Boże, już go spotkałam! No nie gadaj! Jezu, on zabija osadników, typie! O Boże, on mnie zabije. On mnie, słuchajcie, zabije. Z dwóch? Nie! No co ty gadasz? Dwóch! No nie mogę, jak ja mam to zrobić? Czat. O. A! A! No chyba sobie żarty robicie. No nie mogę. Wiecie co? Dobra, słuchajcie. Aha. Skąd oni? Dobra, plan jest taki. Odczepili się chyba. Wychodzimy i rura. Uciekamy stąd. Olać tą wiochę. Po prostu szukam wejścia do Netheru, żeby zrobić miksturkę. 3, 2, 1. No, zamknął mi drzwi przed oczami. Dobra.
Ej, nie gonią mnie, gonią mnie, gonią mnie! Dobra. Chociaż, czekajcie chyba. Może jeszcze trochę sobie podkradnę. Tak trochę, tak troszkę, żebym miała jakieś jedzenie, proszę. O, dobra, i uciekamy, uciekamy. O. <gasps> Nie! O nie, chyba sobie, nie, żeby on się zainteresował tymi zwierzakami. Dobra, do jaskini, do jaskini, do jaskini, albo do wody. Może w wodzie się wolniej porusza, no nie mogę. Boże, jaki on jest szybki. No nie! Goni mnie! Daj mi stary spokój, weź! Ja mam takie coś oswoić? Ja nie wiem, jak ja to zrobię. O, tutaj są jakieś inne dinozaury. Zajmij się tymi dinozaurami. On się na mnie striggerował. Boże, one już uciekają. Bo słyszą tego typa. Dobra. Uciekajcie! Czy on za mną jest dalej? Uff, chyba się udało, słuchajcie, chyba się udało. Dobra. O! Mamy portal! Dobra, nie goni mnie. Chyba pierw muszę iść do tego netheru, bo ja z tym mobem nie mam szans. O, ale mam tutaj złoto, ale nie mogę wykopać. Ale patrzcie, ej, ten portal jest prawie skończony. Jest, proszę, żeby tutaj był obsydian. Oczywiście, że nie ma obsydianu, ale dobra. Potrzebuję w sumie obsydianu, to może... Ała! Tutaj może będzie jakaś lawa i żelazo muszę zdobyć. Ej, nie mam wełny na łóżko. Też tragedia. Może wyjdę tam po wełnę, bo za chwilę będzie chyba się ściemniać. Mogłam wziąć łóżko z tego chociaż. Tam jest owca. Chciałam owcę, owcę, owcę. Lecimy, łóżeczko będzie, pyk. Dobra, mam łóżko. Idę spać. O, no. Sobie żartujecie chyba, sobie żartujecie, no nie mogę. On za mną biegnie. No, kolejny raz. Trzęsie się ekran. Dobra, wlatuję do wody, wlatuję do wody. Zostawiłam tam crafting, bezczelny typ. Dobra, i do wody. Dobra, udało się go zgubić. One się respią, te moby, co 5 sekund, dosłownie. To był pierwszy dzień, słuchajcie, a ja spotkałam 3 T-Rexy, rozumiecie to? Żelazo teraz sobie ogarnijmy, wiaderko i takie inne różne rzeczy.
Następnie postanowiłam zebrać żelazo i udać się do Netheru, po blaze rody i grzyby potrzebne do stworzenia mikstury niewidzialności.
Okej, mam dużo żelaza. Dobra, fajnie. Świetnie. Żeby nic nie zrzuciło. Na dół schodzę. Tam coś jest, ale nie wiem, czy to jest akurat forteca. Dobra, mamy fortecę! Dobra, ile potrzebuję? Jest 3, 3. Grzyby mam! Mam grzyby, Jezus, dziękuję. Ja w sumie dziękuję, nie dziękuję. Mniejsza z tym, Boże święty, ale się przestraszyłam. A gdzie, o, tutaj gdzieś brodawy, gdzie brodawy, gdzie brodawy, dawaj brodawy, dawaj brodawy. Olać to, dawać brodawy! O, są! Dobra, do domu. I mam dosłownie 10 minut na zrobienie miksturki niewidzialności. Nie mam pojęcia, jak to zrobię. Dobra, czaty, 6 minut.
Potrzebuję marchewkę. Biegnę ile sił w nogach po prostu. Miksturka niewidzialności możecie zrobić przez noktowizji, czyli potrzebujecie złotej marchewki. Złotej marchewki! A ja złoto rzuciłam tym głupim piglinom. No nie mogę! Spróbuję tego T-Rexa, po prostu rzucę mu mięso i może mnie polubi. Może w nocy się inaczej zachowuje. Patrzcie, bo on śpi, tak? Śpi? Nie, nie śpi. Lecimy do góry na żwirze i rzucam mu mięcho. Tylko sobie zrobię tutaj spawna i może się oswoi. Ty, on śpi? Nie, nie śpi. Dlaczego on nie śpi? T-Rex! Jakbym umiała gwizdać, to bym zagwizdała, żebyś do mnie przyszedł, ale nie potrafię gwizdać, sad, więc... Chodź! Ej! Ten mnie nie widzi. Ej, tutaj! Masz mięcho! Podejdę do niego, dobra? Ej. O. Dobra. Ej! O, idzie, idzie! Dobra, próbuję. Je! Ty je! Ej! Da się chyba też go w nocy Ty! Zjadł! O Boże, ej, jak się uda, to będę szczęśliwa. Je! No! Jedz! O Boże, uda się, uda się? Proszę, proszę, please. No nie! Co jeszcze mam? Ty. Może go oswoiłam, ej. Dało. Patrz, jak usiadł. Nie, powinny polecieć cząsteczki. Ej, podejdźmy do niego. Ej, T-Rex zachowuje się w nocy inaczej. On w nocy na mnie nie zwraca uwagi. Halo? Czekajcie, podejdę, zobaczymy, dobra? Czy oswoiłam T-Rexa? Nie. Chyba jednak nie. Oswoiłam cię? Chyba jesteś zły. Ała! Złamał mi kości! Bo go nie oswoiłam, słuchajcie. Ej, to można było bez tej miksturki? Ej, może można było bez tej miksturki? No wiesz co? Czekajcie, on poszedł se. Może w nocy można bez tej miksturki czy coś? Bo on wtedy jest spokojniejszy, albo nie jest spokojniejszy. Goni mnie! Nie no, zostaw mnie w spokoju. On chyba tutaj wszystkich osadników powybijał. Jezus Maria, ała! Ała! Ty! Koniec challenge'u, czat. Nie wyszło. Że koniec challenge'u, no niestety nie wyszedł mi. To powinno działać tak, że rzucacie mu mięso, nie? Pokażę wam zresztą, patrzcie. Zademonstruję wam, jak to zrobić. On chyba nie jest głodny już, chyba się nażarł. Aha, nażarłeś się. Dobrze wiedzieć, dzięki, fajnie. Czekajcie, zrespię po prostu drugiego. Wydaje mi się, że źle zrobiłam, że w ogóle szłam po tą miksturkę, że mogłam do nocy poczekać, bo chyba ten T-Rex w nocy widocznie jest spokojniejszy, bo jadł te mięso faktycznie, nie? W ciągu dnia chyba jest bardziej aktywny. No i rzucacie mu te mięso.
I tylko jeszcze jedna kwestia jest. Tego mięsa musicie mu rzucić giga dużo. Rzucam mu te mięso cały czas. I jak widzicie, rzuciłam mu już w tym momencie 2 staki mięsa. Poczekamy, zobaczymy, czy on się oswoi w ogóle. Nie wiem, czy się oswoi. Na razie żre. Trzeba trochę poczekać. Mogę do niego podejść. O! Widzicie? Podeszłam do niego i kliknęłam prawym przyciskiem myszy i się oswoił. No do tego byłoby raczej potrzebna ta miksturka niewidzialności, bo byście do niego nie mogli podejść w sumie. Jednak chyba ta miksturka byłaby potrzebna. No bo trzeba jeszcze do niego podejść chyba i kliknąć, przynajmniej na tej wersji, na której jestem teraz. Dobra, mniejsza z tym. Tutaj już mam swojego T-Rexa. Jak widzicie, tadam! Tylko nie wykonałam go w challenge'u, tylko po prostu, wiecie, no już po prostu chciałam zobaczyć. Sprawdzam teraz. I generalnie możecie mu dać siodło. Proszę bardzo, tutaj siodło. Tadam. No i możecie na nim jeździć, zobaczcie. I jestem giga zaklinaczem T-Rexów. Lecimy normalnie, bęk! I pyk, proszę bardzo. Można wszystko tam daranować. No i teraz to trzeba tylko zabić smoka na tym T-Rexie, patrzcie. Co jest grane w ogóle, już mam trochę lagi. Ale to wygląda, nie? Fajnie, ej, te drzewa to jest kozacko. No dobra, no niestety T-Rexa nie udało się oswoić, bo za dużo tutaj tych T-Rexów jest w ogóle. Jakbyście chcieli zobaczyć na przykład challenge Pokonaj T-Rexa. O, to w ogóle inny challenge, to dajcie znać w komentarzach. Tadam, no nie, sad, że mi się nie udało.